Jeszcze tu spróbujemy raz. Raz czy dwa. No tutaj to tak na szybko. O, wiaterek wieje. Siedzi! O kurde! Mam go! Pajkaty, chodź tutaj. Nieduży, bo nieduży, ale zawsze przez te liście teraz trzeba będzie go przepuścić. Chodź tu. Chodź tu, dziabągu. Jaki ty malutki jesteś. Uhuhu. Uhuhu. Żeś się ładnie wczepił. Trzeba będzie coś tu zaradzić. To operacja łatwa nie była. Trzeba było obciąć dwa groty w kotwicy. Ale taki dziabąk pierwszy na landrynę. Maluszek. O. Poszedł. Rośnie i duży. No dokładnie tak. Czasami bywa, że trzeba poświęcić kotwicę, żeby ryba przeżyła.
Kurde, odbił się od niego. Ciekawe, jak bardzo się nagrało. Patrz teraz.
Coś ty zrobił? Jest, tak.
O kurde.
Ty, ale ładny.
O, panie. Mam nadzieję, że się nagrywa.
Podbierzesz go?
Mhm. Czekaj. Ale dziad.
Pięknie.
Ładny, ładny. Czekaj, może dawaj go tam dalej.
Mhm.
A mój poleciał do wody.
Widziałem właśnie.
Cholera. O, uważaj tylko, że wiesz.
Wiem.
Wiesz co? Zaczekaj, zaczekaj, zaczekaj. Tą kotwica się wypnie. O.
Dobra.
I będzie...
Czekaj, żeby mi kurwa łapę nie...
Czekaj. Naciapam. Taki. <laughs> Taki dziabąk.
Super. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dobra, złapię cię tak. A ty. Nie rzucaj się, dziadu. Trzymaj go. Nie włącza się kamera, coś się dzieje z GoPro. Pierwszy dzisiejszego dnia. Płyń. Poszedł. Przy samym brzegu. O, siedzi. Malak, bo malak. Nie, nie taki malak.
Uważaj, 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 żeby ci nie wbił kotwicy.
Proszę bardzo. Poczekaj.
Gdzie?
Moment, moment, moment.
Uważaj tylko. Czekaj. Będzie dla ciebie, a to będzie dla mnie. Dobra, możesz go wyhaczyć. Ale się dziabnął.
Weź, możesz ten?
Okej.
Wyjmiesz?
Trochę. Dobra, przyjemniaczku. Czekaj. Żebyśmy cię nie uszkodzili. Dobra. Ale ładny.
Nagrywasz?
Mam nadzieję. <laughs>
No, ale
W to zielsko się wcisnął. Czekaj. To zielsko. A, poszedł. O, tam jest już.
Aha.
Super. Tutaj szkoda kamery odpalać. Prądu. Prądu szkoda.
Takie okonia łowiłem na spinning. Nie?
O kurde, widziałeś?
Co?
Wyszedł mi. Widziałeś drugi raz.
Wyszedł?
Tak. Siedzi! Mam cię.
No go do góry podnieś, bo tak to wiesz. Zaplecionkę.
Ale żabo. Ale dziabąk.
Ale kurdupel? Ale jaki napasiony już.
Chcesz mnie zabić?
Nawet do tyłu nie zrobiłem.
Nie.
Ja z jakim rzutem.
Zabić, żeby?
Tu. Raz wyszedł.
O, jaki fajny ziabok, tak.
Odpalono masz kamerę?
Wyszedł na kilka razy. Ale jakie oko ma śliczne. Przepięknie ubarwiony. Dobra, lecisz z góry do wody.
Na taki
Uwaga. Poszedł.
Byłem na kanale dzisiaj rano zdjęcie.
No i co?
Super.
Jedno jedyne wyjście dałem i to tam koniec, na 15 jeszcze.
Chociaż jeden dzisiaj wpadł na 3 wyjścia.